Today for Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, the next move on Bitcoin is going to shock the world very, very shortly.
I tak, kolejny ruch ceny na Bitcoinie bardzo zszokuje świat, jestem tego pewien.
And yes, here I'm sitting actually in my bed.
W zasadzie siedzę teraz w moim łóżku, może to widać po mnie, jestem przeziębiony, nic poważnego, ale nawet to nie powstrzymuje mnie przed nagraniem dla was filmu i mówieniu o Bitcoinie.
Maybe you can see it. I have a cold. Nothing too serious though, definitely it does not hold me back to talk about the Bitcoin price. I mean, honestly, guys, right now is the time to be very vigilant.
Jeżeli ma być szczery, teraz jest ten czas, kiedy musimy być uważni.
We just got yet another bounce of the upward sloping support.
Właśnie przed chwilą mieliśmy kolejne odbicie się od naszej linii wsparcia.
This pattern, which I was the first one ever to talk about it actually a long time ago.
O tej formacji z wyczekującego trójkąta mówiłem jako pierwszy na swoich filmach.
So far, perfectly respected all our resistance areas before we actually hit them, all our support areas here, and more and more it is actually legitimizing.
Jak dotąd cały czas respektujemy wszystkie poziomy z tego układu. Powyższą linię oporu, jak i tą linię jako wsparcie, to wszystko łączy nam się w jedno.
Now the question is, are we going to break the resistance?
Pojawia się zatem pytanie, czy uda się przebić przez powyższą linię oporu i pójść wyżej do naszych targetów cenowych.
Are we going to break this towards the upside, towards price targets way higher than the, let me quickly go back here, uh, way higher than the levels where we are right now, way higher than the fifty, fifty-five thousand U S dollar levels?
Czyli na duże wyższe poziomy niż znajdujemy się teraz, okolice pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Czy może nastąpi odrzucenie i spadek w dół?
Or are we going to get a rejection? Let me talk about that. Let me talk about my next trades for Bitcoin as well.
Zaraz przedstawię Wam moje ruchy, jeżeli chodzi o moje kolejne pozycje na Bitcoinie.
And obviously, guys, if we are going over to my Twitter channel, I was just posting twenty-nine minutes ago that we are getting another bounce here from the upward sloping support.
Oczywiście, jeżeli spojrzymy na mój kanał na Twitterze, możecie zauważyć, że na bieżąco informuję Was w temacie ceny Bitcoina.
I am telling you, I remain bullish as long as we remain in this pattern, as this pattern is a bullishly biased pattern, as an ascending triangle, which has the two-thirds likely to break towards the upside as long as we are in our bias to be bullish.
Niecałe pół godziny temu dodałem post, że mamy teraz kolejne odbicie od naszej linii wsparcia. Tak jak mówiłem, wciąż pozostaję w byczym nastawieniu tak długo, jak będziemy znajdować się w tej formacji. Ogólnie jest to formacja na potencjalne wzrosty. Ten wzór w dwóch trzecich kończy się wybiciem do góry.
Once we are breaking the support, approximately forty-nine thousand U S dollars, closing a daily candle below, yes, this is the moment to say, hey, I love this is our bias, as long as this is not happening, I am staying bullish on a bullish bias for Bitcoin.
W momencie przebicia się przez tą linię wsparcia, zamknięcie się na dziennej świecy poniżej poziomu trzydziestu dziewięciu tysięcy dolarów. Tak, jest to moment, w którym musimy zmienić nasze nastawienie. Ale tak długo, jak to się nie wydarzy, jestem w byczym nastawieniu.
So next steps for Bitcoin to break is forty-two thousand five hundred. Not the most important.
A więc następnym krokiem dla Bitcoina jest przebicie poziomu czterdziestu dwóch tysięcy pięciuset dolarów, a najważniejszym targetem cenowym jest poziom wynoszący czterdzieści cztery tysiące czterysta dolarów.
The most important is the forty-four thousand five hundred U S dollar levels. Remember, even though this horizontal support is not the most important, it's gonna be the hardest one to break. So once this one is broken at forty-two thousand five hundred, likelihood very, very high with another retest of the horizontal support that we are going to eventually break it.
Zapamiętajcie, że nawet jeśli nasz horyzontalny poziom oporu nie jest tym najważniejszym, to jest tym najcięższym do przebicia. Także kiedy cena na poziomie czterdziestu dwóch tysięcy pięciuset dolarów zostanie wybita w górę, mamy duże prawdopodobieństwo, że nastąpi kolejny retest naszego horyzontalnego poziomu.
However, we have, we have some resistance above us we have to just overcome, of course, especially considering that if I'm zooming in here a little bit, you can see we also have the daily ribbon, which still has to be broken.
Może w końcu przebijemy się powyżej i tak, będą przed nami jeszcze kolejne poziomy cenowe do przebicia. Musimy oczywiście je pokonać.
We got just got a dangerous fake out here before.
Spójrzmy jeszcze na naszą wstęgę E M A, wciąż nie jesteśmy powyżej jej.
And please also remember the very important price target. Once this one is breaking towards the upside, we wanna make sure that we are ready.
Mieliśmy tutaj wcześniej niebezpieczne, fałszywe wybicie. Musicie jeszcze zapamiętać jeden target cenowy, który w momencie przebicia w górę pokaże nam dziesięciotysięczny ruch na Bitcoinie.
And as you remember, this is a ten thousand U S dollar move. This is a move which can catapult us to fifty-six, fifty-seven thousand U S dollars all the way from forty-five.
Dojdziemy do ceny wynoszącej pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów.
This is actually an eleven thousand U S dollar move for Bitcoin, which is potentially unfolding very, very soon.
To jest właściwie jedenastotysięczny ruch na Bitcoinie, który potencjalnie ukaże się wkrótce.
But do keep in mind, we have the whole March to break this one towards the upside.
Miejcie na uwadze, że mamy cały marzec, żeby przebić to do góry.
This is nothing for the immediate short term here.
Nie jest to nic na krótki okres, są to dzienne świece, ale może być to kluczowe do zmiany trendu z bessy na hossę.
This is the daily candles, but it might be the groundbreaking, trend changing, market changing, bear market to bull market.
Move here, which is coming up here very, very soon.
Teraz chcę wiedzieć od Was, czy oczekujecie przebicia do góry, czy może do dołu.
And now I wanted to know from you, are you expecting the Bitcoin price to break towards the upside or towards the downside?
Chcę znać Waszą opinię, dajcie lajka dla nowego A T H i oczywiście pamiętaj, że jeśli jesteś doświadczonym traderem, to poniżej w opisie dostaniesz ten bonus za darmo.
I want to know your opinion. Smash up the like button to a new all-time high. And of course, remember, if you are a trader as well, an experienced trader, in the pinned comment, you get this bonuses for free.
Kliknij, zarejestruj się, a po pierwszej wpłacie otrzymasz ten bonus za darmo.
Click, register, deposit. twenty, thirty second procedure, and you get your own free bonus, free margin.
Możesz go wykorzystać do trade'u i wypłacić z niego zyski.
With the profits from this free trade, you can actually withdraw from the exchange as well. Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto i jak zawsze, jak zawsze, będę dalej pił wodę, jadł witaminki, pił soki, dmuchał nos, dopóki nie wyzdrowieję.
We are going to see each other very soon at the next one crypto. And as always, guys, as always, I'm gonna continue drinking water, eating chocolate, supplementing vitamins, drinking juices, sneezing <laughs> my nose until I'm back on track. Thank you so much for watching.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto.
We are going to see each other very soon at the next one crypto. As always.
Jak zawsze, jak zawsze.
Bye bye.
Bye bye.